Siemano, z tej strony KiFi, dzisiaj jest ze mną IMIRR i gramy sobie niewidzialność challenge, czy jakoś tak, no nie wiem, te challenge nasze, Boże, takie.
O Jezu.
<laughs> I słuchajcie, na razie tylko pokazujemy, tutaj jest IMIRR i ogólnie jesteśmy niewidzialni, tam możecie widzieć nasze cienie na przykład. Jesteśmy niewidzialni, tak żeby było trudniej nam się zabić. Nie będziemy oczywiście grać z trzeciej osoby, tylko teraz tak na pokazówkę. Ale stwierdziliśmy, że zostawimy bronie widzialne, gdyż no, żebyśmy się znaleźli tak czy tak, no nie?
No tak.
No i mamy ukryte radary, żeby nie mamy mapy, żebyśmy się nie widzieli na mapie, bo tam się widzieliśmy na mapie. No i co? No i tyle, no. To zaczynamy chyba, nie?
K.
To ja biorę już first person. O, no i IMIRR mnie zabija w taki sposób. Okej, no to zaczynamy i co? Gdzie jesteś, IMIRR?
No ja pewnie przy McDonaldzie.
Pewnie tak, bo ogólnie gramy na mapie KFC.
Nie reklamuj. Cicho, nie nazywaj. Nie. Kurwa. Wiesz, o co chodzi.
Teraz możemy się tak skradać i być taki sneaky beaky.
No, no. Gorzej jak broń zobaczysz <laughs> latającą.
<laughs> To się zdarza czasem.
Przez tego challenge'a to ja do McDonalda nie będę chodził na pewno, wiesz?
No, tam są niewidzialni ludzie z nożami i pistoletami.
I z Hyperbeastami M41S. O jest! Gdzie ty? Co ty? Ja cię nie widzę. Jezu, latające bronie, co tu się dzieje?
<laughs> Kurczę, uciekam, uciekam.
Widziałem. Co, idziesz do kibelka tutaj przepudrować nosek?
Idę do kibelka.
Nie ma. Halo?
Widzę, że tu będzie więcej szukania niż zabijania.
O. Aha, już wiem, gdzie jesteś!
Gdzie jestem?
Nie wiem. Tak tylko mówię, bo tak zawsze się gada.
Ja kocham gotować, tyle ci powiem.
O ty chuj.
<laughs>
A, właśnie!
Kurde, chciałem cię skasować. 73 jakbym wziął z prawego.
Jestem najlepszym skradającym się graczem w CounterStrike Globalną Offensive.
Na to wychodzi właśnie, IMIRR, na to wychodzi.
O, widzę!
Ej! <laughs> Na pewno jestem niewidzialny?
Tak.
Znaczy jak umrę, to moje ciało widać, tak żeby nie było.
No tak. Wtedy widać, ale dosłownie znikasz ten. O! Czemu mam karambita? <laughs>
O! Ja też mam.
O!
I to jakiego ładnego.
<laughs> Umyję się po trzy.
Pięknie! <laughs> Z Dragon Lora szczał.
Super. <laughs> Fajne.
Ej, czemu już mnie widziałeś?
Nie? Ja cię nie widziałem, ja sobie strzelam randomowo. Nie, KiFi, tak się nie bawimy.
No nie.
Może nagramy jakiegoś let's playa, KiFi?
Może z Minecrafta.
No. Możemy... Ej! Kurde, muszę przepudrować nosek, o mój Boże.
A ja muszę właśnie chyba się napić coli z nalewaka.
Tak? A może wolisz Sprite'a na przykład?
No.
Może nawet sponsoring bym powiedział.
No nie ważne.
A może kurwa wychodzę z peka, gdzie ty jesteś? Halo, KiFi!
Mamo!
Halo, nie KiFi, kurwa, nie!
Jest! Udało się! <laughs> Jezu, specjalnie wyrzuciłem AWP i Glocka, że...
Wiem, wyglądało tak jak są takie, wiesz, filmy, że tak się rozbierają.
No. Ej, to zrespiłeś się koło mnie.
No.
<laughs> Takie trochę nie no ale dobra, no. Random spawn jest ogólnie ustawiony.
Tak, zrzuciłeś kamuflaż ogólnie wcześniej.
Żeby było ciekawie. Lubisz szczać do pisuara, czy wozić do takiego zwykłego?
Ja tam czyszczę dach aktualnie.
O, widzę twoje poglądy na takie rzeczy.
Jakby... Twoje? No, teraz czyszczę tutaj rury i w ogóle. <laughs> Nie ma! Strzelaj, strzelaj! Kurde, nie mogę trafić. Ej, no halo! Tylko cienia widzę, nie? No halo, co jest? No nie.
<laughs> Trafiłeś, owszem, 40 HP mi zabrałeś.
Ale trafiłem. No nie, tak się nie bawimy.
Bania!
Ja lubię, jak głowa jest widoczna,
<laughs> Mówisz, że w kuchni byłeś, tak?
nie byłem. Chciałem zarobić sobie, ale mnie nie przyjęli.
Kłamałeś. <laughs> Nie przyjemnie, wyrzucili cię z McDonalda?
No, miałem być na menedżera, ale powiedzieli nie, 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 zwalnianie pracowników.
Nie, co najwyżej możesz wkładać mięso do bułek.
Ej, Happy Meala muszę spakować, rozkazali mi teraz, poczekaj, zobaczymy, co tam na Happy Mealu jest. Co do Happy Meala się wkłada?
Zabawkę.
Cola. O, tutaj pańskie zamówienie. To dzień dobry. Halo, co?
Dzień dobry.
Halo, co ty robisz? Ja mówiłem dzień dobry.
To jest napad, dawać mi Happy Meal.
Dobra.
<laughs> Kurde, nie udało się.
Ja, tutaj pańskie zamówienie, proszę bardzo.
Od kiedy w polskich McDonaldach można używać broni?
Ała! KiFi Games.
Nie taki games.
Teraz już tylko CS:GO.
O!
No, ogólnie to jak zauważyłeś, to jestem z counterterrorystów, więc przyjechałem sobie tutaj z ekipą. Wozem SWAT-u, jak widzisz.
Jak widzę.
Bardzo dobry. I tutaj już terroryści do nas podchodzą, musimy tutaj... Nawet zjeść się nie da, kurde. Tutaj hardkorowe w ogóle klimaty są.
Tak, terroryści <laughs> w ogóle podjeżdżasz do Maka, już dostajesz bułę na ryj.
A tu terroryści za kaczem wyskakują.
Chciałeś bułę, masz bułę, no.
Mam bułę w łeb, kurwa.
<laughs> Tyle, że nie z serem. Ja, wiesz co, ja to się przejadę do McDrive'a, bo nawet nie będę wchodził.
Tak, dobrze, ale ja czekaj, ja przyjmę twoje zamówienie, poczekaj.
Tak.
Pracuję przecież, nie? W McDonaldzie. Mało na YouTubie się zarabia, także trzeba tutaj w McDrive'ie nie strzelaj do mnie, McDrive'a!
A, nie jeszcze, dobrze, dobrze, McDrive.
Halo, gdzie tu jest McDrive? A tu jest McDrive.
Dzień dobry, chciałem zamówić two for you z frytkami i kurczak burgerem.
Gdzie tu jest mikrofon? Czekaj, zaraz ci odpowiem.
<laughs> Halo, kurwa.
Tak, tak, już tu, tak, dobrze, zamawia pan, dobrze, 30 zł.
<laughs> Gdzie moje jedzenie?
Już, proszę podjechać do innego okienka.
Okej. No jestem. Tu czekaj, co tu piszę? Order here. Dobra, to dalej jeszcze.
No to dalej.
Dobra, to jadę dalej.
O, widzę cię, widzę.
Czekaj. Dzień dobry, tutaj płacę, tak?
Tak, tutaj dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę, pieniądz.
Już zaraz pańskie zamówienie.
Dobrze.
Nie, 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 to nie tam. A tak, to dobrze, dobrze, tak, to.
Tak, to tu.
Proszę, pańskie zamówienie.
<laughs> Reklamację muszę zgłosić chyba.
Czemu?
Nie, bo miałem za dwa ogórki w cheeseburgerze zamiast jednego, a ja nie lubię ogórków.
Trochę śrutu, ale...
Ale serio, tak do kiedyś dostałem dwa ogórki w McDonaldzie zamiast jednego i no, nie byłem zadowolony.
I dostałeś dwa hamburgery?
Nie, jeden hamburger z dwoma kawałkami, plasterkami.
Ej, dobra, czemu my tak za chwilę maku? No tak, może dlatego, że...
Może to, że gramy na mapie McDonald's.
Ale nie, chodzi mi o to, że to brzmi tak, jakbyśmy serio, kurde, dostali hajs za reklamę. Nie strzelaj do mnie!
No kobieto, no.
Co?
Co? <laughs>
YouTube Buda. Elo!
Elo!
Ej! Ej no!
<laughs> To ja teraz robię za pracownika, tak dla odmiany.
Dobrze, to czekaj, dobra, już. Tylko czekaj, wyjdę, bo ja w kibelku byłem pracowniczym. <laughs>
Okej. Co byś chciał dostać dzisiaj?
Słuchaj.
Co?
Czekaj, bo ja tutaj tych... To jest amerykański.
Tutaj ma pan zestawy. Dzisiaj w promocji mamy premium salad, czyli Asian salad, też mamy azjatycką kuchnię dzisiaj.
O!
Oczywiście 100% bez ryby i mięsa, żeby potem nas w sądzie jakby ktoś się zadławił ością, to potem możemy udowodnić, że nie było w tym ryby.
A? No tak, tak.
Także no polecam azjatycką właśnie sałatkę. Mamy tam trochę właśnie Azjatów na zapleczu, oni tam przygotowują.
A sushi jest?
Sushi. Na ciepło tylko.
Nie. A nie! Halo! Proszę pana! Czemu? Gdzie pan jest? Proszę pana, a ja naprawdę chcę sushi. Halo!
A, naprawdę, naprawdę, dobra, to już wracam.
Tak.
Myślałem, że to taki troll i zaraz pan krzyknie Allahu Akbar.
No, a ile płacę ogólnie? Mam tylko jedną walutę.
Czekaj. To ołów. <laughs>
O,
Ołowiu to będzie jakieś 5 kul.
to wystrzeliłem 10, to taki napiwek troszeczkę.
Napiwek, dziękuję.
Teraz idę posprzątać troszeczkę w kiblach, jeżeli o to chodzi, bo troszeczkę brudno po wczorajszej imprezie. Tutaj urodziny mieli ogólnie w McDonaldzie i <laughs> za dużo Happy Meali wpierdolili.
Imprezie w McDonaldzie? A tak, urodziny w McDonaldzie, czasem. <laughs>
W damskim ogólnie jest strasznie.
W damskim czyścisz, mówisz?
Może.
A nie masz tam...
Żartowałem!
Masz tam ciepło?
No mam nawet ciepło teraz, wiesz?
<laughs>
Tak naprawdę to nie czyściłem, tylko tam stałem i czekałem na ciebie.
Ej, to...
Zdziwiłeś się?
No zdziwiłem się, myślałem, że jesteś uczciwym pracownikiem, jednakże gdy szef nie patrzy, to się opierdzielasz. Trochę to smutne jest, wiesz? Gdzie my skończyliśmy? Ej! Skończyliśmy w kiblu, wiesz co? Chciałem moją śmierć odbyć wszędzie, ale nie w kiblu, tak?
Mogłeś nawet na Happy Mealu, ale nie w kiblu, tylko nie w kiblu. Tak. Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry!
Dzień dobry, co by pan tutaj chciał?
<laughs> Dzień dobry, co pan tutaj zamawia?
Widzę, że pan tutaj się rozłożył, tutaj się czuje pan.
<laughs>
Thank you for choosing McDonald's. Would you like to try one of our
I czy nie jesteś na dachu?
Jezus, zawsze się przestraszam tej babki, nie?
Przestraszam.
Przestraszam, no.
Przestraszasz się babki, tak?
Przestraszam się babki, która dziękuje mi za zamówienie w McDonald's. Ciebie się na przykład już nie bałem, ale byłem zaskoczony.
Ja mocniej. O, no.
Zresztą ja w CS-ie też jak dostanę za WP, to też się boję.
Nie, ja się z H1Z1, bo tutaj taki straszny dźwięk jest, jak w ogóle ktoś strzela i tak laguje.
No a za WP nie ma strasznego dźwięku, jak masz głośno słuchawki.
Nie. Nie.
Czy ja zazwyczaj mam cicho, to nagle, wiesz, tak cicho skradasz się gdzieś i dostajesz takie banie, takie bu.
<laughs> Ja tak nie mam, ja nie mam ból, to może dlatego się nie boję.
<laughs> Ja mam takie bu, nie wiem, czy ktoś mi stoi nad głową, czy...
A, ty masz takie ból, a ja mam takie...
<laughs> Gdzie się podziały tamte prywatki?
Tamte...
Ale nie, bo widziałem cię, ale właśnie nie wiem, gdzie się...
Halo, dzień dobry!
O, halo!
Kifi, za tobą jestem, wcale cię nie mógłbym zadziabać czy coś.
Halo, przedłuż odcinek.
Nie? Halo, halo, o karambit, fajny, pojawił się karambit. Wcale nie Polecamy film Kifiego, jak mieć każdą kosę w sensie.
Tak, i polecamy też ostatnie top 5 z mapami z GTA. Prawda, Imir?
Dziwnym trafem nie mogę cię trafić w ogóle z kosy, nie wiem, co się dzieje, o kurde.
Wow.
Jaki ty jesteś Kifi dobry.
No dobry jestem, dlatego że mam Dragon Lore.
Kifi, wcale cię nie ominąłem, czy coś.
Znaczy... Dobra, nie no, gra już.
Dobrze. Oj, ej, serio, nie mogę trafić. O! <laughs>
<clears throat> Jest mi smutno trochę.
Czemu?
Bo przegrałem.
Ale prawie wygrałeś.
Dobrze, a więc... No to by było na tyle w tym niewidzialnym challenge'u. Bardziej było dzisiaj dużo zamawiania, dużo pracy w McDonaldzie. No trzeba przywyknąć do, no po prostu do przyszłej pracy, tak? No to jest symulator przyszłej pracy, tak jakby.
Może wrzuć go na niepublika wtedy, wiesz, ten niewidzialny challenge.
Tak, i dopiero jak nam zapłacą, to wstawimy.
Nie, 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 bo wiesz, niewidzialny challenge też będzie niewidzialny film, kurde, wiesz.
A, niewidzialny film.
Może nawet nie dać tytułu ani miniaturki.
Ale zostawcie tutaj widzialną łapkę w górę, bo jednak widzialna by się przydała.
Ale niewidzialnego dislike'a, tak? Dla zrównoważenia.
Niewidzialne dislike'i możecie. No i widzialne komentarze. A ja się z wami niewidzialnie żegnam i do zobaczenia, siema, cześć, wbijajcie do Imira na challenge kolejne.
A ja widzialny.
Dokładnie, więc do zobaczenia, siema, cześć, pożegnaj się, Imir.
<coughs>
Pożegnaj się, Imir. Pożegnaj się!
A, cześć.
No, elo.